In the UK, we've heard of some of the mighty Polish cars like the Maluch. We did laugh a little bit at the Polonez. However, there is one project you should be very proud of, and I'm very glad that it's being rebuilt, which is the Syrena Sport.
Syrena Sport była samochodem bardzo pięknym, była takim samochodem marzeń.
Już stworzenie zwykłej osobowej syreny wydawało się szczytem tego, na co można było sobie pozwolić w tamtych realiach. Nikomu nawet nie wolno było pomyśleć o czymś bardziej awangardowym.
A my zróbmy, mamy syrenę, zróbmy samochód sportowy.
Dla Cezarego Nawrota, genialnego projektanta związanego z FSO i Akademią Sztuk Pięknych w Warszawie, nie było chwili do stracenia. Szybko swoje marzenia zmienił w rzeczywistość. Pierwsze zdjęcia wykonane na torze testowym FSO spowodowały, że w motoryzacyjnym świecie naprawdę zawrzało. Syrena trafiła na okładkę tygodnika Motor i obudziła wielkie marzenia wśród tysięcy Polaków. To, co wydawało się jej największą zaletą w socjalistycznych realiach, okazało się jej największą zgubą.
Stało się z Syreną Sport to samo, co stało się z Syreną 110. Po prostu była decyzja, należy to zniszczyć.